Siemanko widzowie, tutaj Fan M P K Lublin. Dzisiaj witam Was e, w kolejnym odcinku z najnowszej serii, która niedługo pojawi się na kanale. Seria Zajezdnie M P K oraz M Z K. Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy w Kołobrzegu przy ulicy Żurawiej oraz Solnej, obok stacji Kołobrzeg Stadion, gdzie dzisiaj zaprezentuję Wam e, ilość Solarisów, która znajduje się e, w K M Komunikacja Miejska Kołobrzeg. Przed nami są Solarisy Urbino dwanaście, które stoją tutaj zaparkowane. I za chwileczkę przejdziemy sobie dalej, bo tam znajduje się elektryczny M A N ze Starachowic, więc za chwileczkę sobie zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Niestety yy, nie możemy tam wejść. No i co? To widzimy się w takim razie za chwileczkę przy następnych autobusach. I oto jest, szanowni państwo, elektryczny M A N, który, jak widzimy, pewnie zaraz będzie odjeżdżał, bo coś się porusza. Może i uda się go nagrać. O, właśnie odjeżdża nam. Ładnie go widać, pięknie. My zaraz sobie przejdziemy do Solarisów Urbino dwanaście. Szanowni Państwo, jednak sobie zaczniemy od y, Scanii. Komunikacja Miejska w Kołobrzegu wykupiła autobusy Scania, których jest bardzo mało w Polsce. Ja osobiście pierwszy raz nagrywam e, Scanię na moim kanale, która akurat się trafiła w takim mieście malutkim jak Kołobrzeg. E, nie wiem teoretycznie, czy tam można wejść, czy nie. M A N tutaj na chwilę stanął, pięknie się prezentuje. E, stoi tam na chwilkę. Zaraz sobie przejdziemy do tamtych Solarisów Urbino dwanaście, ale na razie tutaj mamy Scanię. O, uwaga, czyżby wyjeżdżał? Jednak tutaj można wejść, bo obok jest stacja benzynowa. Te Scanie sobie tutaj ładnie stoją, wszystkie cztery w rzędzie, a tutaj mamy piękne Solarisy Urbino dwanaście, które tak ładnie się prezentują. Jeden chyba jest w naprawie, yy, jeden dziewięć zero, a tutaj wszystkie Scanie perfekcyjnie, a tam też mamy jedną, yy, właśnie jeden autobus yy, generacji właśnie Solarisa Urbino też dwanaście. Właśnie tak wygląda tutaj zajezdnia w całym Kołobrzegu. Jest dosyć mała, ale też bardzo w sumie taka przestrzenna. Nie widać tutaj też yy, żadnych większych takich pojazdów, oprócz tych jednych Solarisów i drugich Solarisów. I chyba oprócz tej Scanii tutaj nic innego yy, ciekawego nie ma do nagrania. Więc ja się stąd z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, no i siemka.